Dla wielu dzieci świetlica środowiskowa to drugi dom. Dla rodziców to pewność, że dziecko wolny czas spędza bezpiecznie i kreatywnie, że rozwija swoje umiejętności, talenty, poszerza horyzonty. Tak na pewno dzieje się w świetlicy środowiskowej na osiedlu dwudziestopięciolecia, mieszczącej się w Osiedlowym Domu Kultury przy ulicy Wspólnej, a prowadzonej przez Stowarzyszenie Jaskółka.
Świetlica środowiskowa, którą prowadzimy, działa od marca dwa tysiące dwunastego roku. Do tej świetlicy uczęszczają dzieci niekoniecznie z rejonów naszego osiedla, ale z różnych. Jest zapisanych na stan dzisiejszy dwudziestu jeden dzieciaków.
Z zajęć prowadzonych przez wychowawców świetlicy korzystają dzieci w wieku już od sześciu lat ze względu na nowy obowiązek szkolny do dwunastu.
W tym roku szkolnym, e, dzięki życzliwości kierownictwu osie-, o-, Osiedlowego Domu Kultury, dzieci uczestniczyć mogą w takich zajęciach jak zajęcia sportowe, czyli miks, tenis, piłka ręczna, ponadto w zajęciach, e, z elementami rytmiki, e, z tańcem, z krokami tanecznymi oraz, e, zajęcia aktorstwa. I to jest fascynacją, e, dla niektórych dzieci, z tego co wiemy.
Oferta świetlicy środowiskowej prowadzonej przez Stowarzyszenie Jaskółka jest szeroka. Codziennie prowadzone są zajęcia plastyczne, umuzykalniające, sportowe. Efekty tej pracy zresztą widać. Organizowane są też imprezy okolicznościowe, jak tu Andrzejki.
Bawimy się, spotykamy się z kolegami, rysujemy.
Jest fajnie, są mili opiekunowie, koleżanki, koledzy i ogólnie jest bardzo miło i przyjemnie.
I tu jest bardzo fajnie, podoba mi się tu.
Ponadto mamy tutaj zajęcia, e, z socjoterapii. Raz w tygodniu przychodzi, raz w miesiącu pani psycholog i też może porozmawiać z dziećmi, e, również pomóc rodzicom.
Wyjątkowo atrakcyjna jest oferta letnia. Świetlica działa bowiem także w wakacje. Dla większości uczestników to jedyna szansa na aktywne spędzenie lata.
W tym roku, e, w okresie wakacji dzieci uczestniczyły bardzo chętnie w półkoloniach. Zapisywaliśmy również dzieci nie tylko ze świetlicy, bo one chodziły, bo świetlica jest czynna cały rok, czyli od lutego tego roku do grudnia. Natomiast dzieci z zewnątrz mogły uczestniczyć w zajęciach, chociażby takich, gdzie były zajęcia na świeżym powietrzu, Na terenie biblioteki, rawszczyzna, pływanie, nagutwienie dzieci były i są różne inne wycieczki, chociażby zakończenie wakacji to była wycieczka do um, Parku Jurajskiego w Bałtowie.
Ciekawym dla młodych uczestników świetlicowych zajęć było spotkanie z ostrowieckimi parlamentarzystami przy ciastku i herbacie w bardzo miłej atmosferze.
Dzieci chcą poznać, ponieważ dzieci w czerwcu tego roku były na wycieczce w Warszawie i też było zwiedzanie Sejmu, też był sponsoring właśnie pana posła, który w tej chwili nas odwiedził. Znajomość tych dzieci z, parlamenta- z parlamentarzystami. I to jest chyba to.
Byliśmy w Muzeum Sportu, oglądaliśmy Sejm, chodziliśmy po Warszawie.
Co robi poseł?
Y, zajmuję się. Prowadzę dzieci po Sejmie.
A to trudna praca czy, czy łatwa?
Łatwa trochę. Pracuję w Sejmie.
Panie pośle, czyli parlamentarzyści zajmują się oprowadzaniem dzieci po Sejmie. Jak to jest?
Też, między innymi. Myślę, że raczej to, co żeśmy opowiadali dzieciom, to jest nakierunkowane było na tym, na to, że jaki to jest charakter pracy, ale ważne jest to, że, że tam były, że zobaczyły ogrom, że to, co widzą w telewizji, spotkały się z rzeczywistością. Jednak w czasie obrad Sejmu to jest to czterystu sześćdziesięciu posłów, to są służby, które tam i między innymi i telewizja, też te miejsca, gdzie są wywiady, gdzie no myślę, że taka perspektywiczna jak gdyby wycieczka pokazująca szerszy obraz Sejmu, bez tych szczegółów właśnie, że o ustawach, że komisje, chociaż też to opowiadaliśmy.
Przełamanie pierwszych lodów nie trwało długo, zwłaszcza gdy do Zbigniewa Pacelta i Jarosława Rusieckiego dołączył Jarosław Górczyński, spóźniony, ale z prezentami. Swobodna atmosfera szybko obrodziła pytaniami, wcześniej zresztą ułożonymi przez dzieci w głowach.
No, na przykład y, czym się panowie zajmowali, zanim zostali posłami. Y, na przykład, czy to jest trudne, by zostać posłem.
Poseł powinien być przygotowany na każdą okoliczność i na odpowiedzieć na każde pytania, ale no, każde pytanie rodzi stres, rodzi no, niepewność, czy uda się precyzyjnie i odczytać myśli i samemu udzielić właściwej, dobrej odpowiedzi, ale jestem pełen otwartości, że się to uda. No. To są rzeczywiście naj, najsympatyczniejsze i najmilsze spotkania i myślę, że taki kontakt jest nawet niezbędny, żeby poczuć taki autentyczny uśmiech, czysty, szczery, dobry.
Świetlica środowiskowa z elementami socjoterapii na osiedlu dwudziestopięciolecia funkcjonuje w oparciu o dotację Urzędu Miasta. Ta w dwa tysiące trzynastym roku została przyznana w kwocie dwudziestu siedmiu tysięcy czterystu osiemdziesięciu ośmiu złotych. Wkład własny stowarzyszenia wyniósł tysiąc trzysta dwanaście złotych i ogrom pracy.
Jak się zapisywać? Zapisywać się należy u nauczyciela, wychowawcy, który tutaj jest. Należy podać swoje dane osobowe, kontakt, kto będzie dziecko odbierał, bo niestety jeżeli jest to dziecko sześcio-siedmioletnie do dziewięciu lat, to musi go odebrać rodzic, opiekun, babcia, dziadziuś, mama, tata. Jeżeli jest to dziecko starsze, oczywiście rodzic wypełnia oświadczenie, dzięki któremu wiemy, że to dziecko wraca samodzielnie do domu, ponieważ świetlica jest czynna od czternastej do osiemnastej.
Marzeniem zarządu Stowarzyszenia Jaskółka jest pozyskanie wolontariuszy, osób członków stowarzyszenia do pracy społecznej, bardzo potrzebnej. Marzeniem dzieci jest kącik komputerowy oraz dwudniowa wycieczka. Podobno ma to być wycieczka w góry.